Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Dzień dobry, witam w kolejnym moim Tyflo Podcaście. Ala Witek się kłania. Dzisiaj chciałabym zaprosić do wysłuchania audycji, w której spróbuję pokazać, jak w najprostszy sposób przygotować placki ziemniaczane. Na początek może spróbuję powiedzieć, jakich składników potrzebujemy do przygotowania tejże potrawy. Po pierwsze, około ośmiu dużych ziemniaków. Jeśli są małe, to może to być dwanaście sztuk. Około sześciu łyżek mąki pszennej, jedną cebulę, dwa jajka oraz sól i pieprz i oczywiście olej do usmażenia placków. Na początek obiorę ziemniaki. Najlepiej placki ziemniaczane przygotowywać z młodych ziemniaków, dlatego że mają w sobie dużo wilgoci, a ich smak rzadko bywa słodkawy, tak aby zepsuł nam smak placków, ponieważ w zimie na przykład, kiedy ziemniaki są przemarznięte, zdarza się niestety, że mają taki słodkawy smak. Wydaje się, jakby ziemniaki były posłodzone zamiast posolone. Chyba że ktoś lubi placki ziemniaczane na słodko, wtedy zasadniczo nie ma problemu. W trakcie obierania ziemniaków, żeby sprawdzić, czy każdy został należycie obrany, oczywiście można to zrobić palcami. Zanim zaczniemy obierać ziemniaka, jego powierzchnia jest sucha i szorstka. I po obraniu wierzchniej warstwy tej obierzyny powinniśmy czuć pod palcami gładką fakturę i taką bardziej wilgotną. Jeśli po obraniu ziemniaka czujemy takie twarde i szorstkie miejsca, możemy z dużym prawdopodobieństwem przypuszczać, że po prostu zostały nam nieobrane fragmenty lub po prostu ziemniak ma tak zwane oko, czyli taką część, którą powinniśmy wykroić, ciemną i taką szorstką. No i oczywiście wykrawamy, dopóty nie uda nam się po prostu całej tej części pozbyć. Czasami się zdarza, że przy ziemniakach po prostu oka sięgają w głąb do połowy, więc po prostu wtedy nie ma rady, tylko odkrawamy całą tą część i tylko tą część czystą ziemniaka, która pozostaje, możemy ugotować, zetrzeć, czy co tam z tym ziemniakiem robimy. Jeśli nie jesteśmy pewni, a przygotowujemy samodzielnie jakąś potrawę bez pomocy wzroku, lepiej tego jednego ziemniaka zostawić, albo po prostu jeśli mamy możliwość, zapytać kogoś, żeby zerknął, czy na pewno został dobrze obrany, bo przecież nie chodzi o to, żeby każda jedna rzecz była zrobiona absolutnie i w stu procentach samodzielnie, tylko żebyśmy w trakcie gotowania robili samodzielnie Tyle rzeczy, ile potrafimy. Jeśli więc jesteśmy w stanie przygotować bez niczyjej pomocy całe danie, to dobrze. Jeśli potrzebujemy, to warto o tą pomoc poprosić. Ktoś na pewno z naszych osób mieszkających z nami lub tych, dla których przygotowujemy posiłek, doceni nasz własny wkład, jaki włożyliśmy w to, żeby przygotować potrawę. Ja ziemniaki staram się obierać spiralnym ruchem dookoła. Wtedy najłatwiej jest mi upilnować, żebym obierała je miejsce za miejscem. I kiedy wydaje mi się, że cała powierzchnia ziemniaka jest już obrana, wtedy jeszcze sprawdzam i poprawiam ewentualne niedociągnięcia. Ziemniaki zostały obrane. Teraz bardzo starannie trzeba je wypłukać pod bieżącą, ciepłą wodą, dlatego że często zostaje po prostu na nich ziemia. Za ten czas, kiedy ziemniaczki będą okapywać z wody, ja sobie obiorę cebulę. Z obieraniem cebuli sprawa ma się w ten sposób, że z wierzchu wydaje się nam sucha, taka nawet trzeszcząca skórka. Kiedy ją obierzemy, pod spodem mamy taką prążkowaną fakturę i wilgotną. I też sprawdzamy, czy żadne fragmenty tej suchej skórki nie zostały na cebuli. Jeśli nie, wtedy możemy przypuszczać, że została należycie obrana. Dobrze jest nasze ciasto na placki ziemniaczane robić w dużym naczyniu, w dużej misce, ponieważ i ułatwia to tarcie, gdyż nawet e, przesuwając tarkę w środku nie powodujemy wylewania się ciasta na zewnątrz, jak i później w trakcie smażenia placków ułatwia nabieranie, bo nie tak łatwo jest rozlać, jak nabierając chochlą ciasto, jak z małego naczynia. No i teraz zaczynamy od tarcia cebuli. Ja akurat trę na małych oczkach. Wiem, że też są osoby, które trą na dużych. Myślę, że specjalnej różnicy nie ma. Ja osobiście wolę, kiedy ciasto jest takie bardziej jednolite.
bo mam wtedy pewność, że wszystkie fragmenty są mniej więcej tej samej wielkości, wszystkie składniki i jednakowo będą mi się wysmażać. Trąc cebulę należy zwrócić uwagę, żeby te takie zdrewniałe części na końcach nie zostały potarte. Można to zrobić przecierając ją po prostu dookoła. Należy oczywiście uważać, żeby żadne większe fragmenty do środka nie wpadały. Teraz przebieram wszystko to, co starą, żeby sprawdzić, czy są jak zostały jakieś większe kawałki. Jeśli tak, to jeszcze je dodatkowo ocieram, bo ponieważ cebula, jak powszechnie wiadomo, ma warstwy, więc czasami się jakiś tam kawałek w trakcie tarcia oddzieli. Cebulę mamy prawie już potartą. Teraz pozostanie zetrzeć ziemniaki i przygotować resztę ciasta. Ja zaczynam tarcie ziemniaków zawsze od tych najmniejszych, kiedy jestem jeszcze tarciem najmniej zmęczona. Najłatwiej jest mi przecierać małe ziemniaczki, ponieważ bez większego trudu jestem w stanie je utrzymać i należycie przetrzeć. Końcówki, których nie jesteśmy w stanie już przetrzeć, odkładamy na bok. Nigdy nie wrzucamy ich do ciasta, dlatego że mogłyby zostać w stanie półsurowym, psując dobry smak dobrze wysmażonego ciasta placku. Jeśli zdecydujemy się na przygotowanie ciasta na placki ziemniaczane przy pomocy robota kuchennego, musimy pamiętać o tym, jeśli efekt przeróbki tych ziemniaków przez robota jest taki, że osobno mamy, że tak powiem, suche wiórki, a osobno jakby ten sok ziemniaczany, musimy pamiętać o tym, żeby oba składniki na powrót złączyć. Dlatego, że po prostu musimy pamiętać o tym, że do ziemniaków dodajemy jeszcze mąkę, I jajka, ale same jajka nie nawilżą ciasta na tyle, żeby było soczyste. Po prostu będziemy mieć opłatek o smaku ziemniaka, jeśli tej wody na powrót nie dodamy tego soku do ciasta. Ziemniaki przetarte, cebulka przetarta. Teraz wygarnę sobie z tarki jeszcze resztę tych potartych ziemniaków. Dodam teraz pozostałe składniki. Tak jak już mówiłam, dwa jajka. Tłuczę skorupki oczywiście. I tak, żeby uniknąć takiej sytuacji, że jakaś część skorupki wpadnie nam do ciasta, to ja zawsze sobie wbijam jajka albo do głębokiego talerzyka, albo do jakiejś małej miseczki. Jeśli jestem pewna, że żaden fragment skorupki nie trafił do naczynia razem z jajkiem, wtedy dopiero przelewam zawartość do właściwego ciasta, bo szkoda byłoby je po prostu zmarnować. Sprawdzam to zwyczajnie palcami i jeśli nic nie ma, wrzucam jajka do ciasta ziemniaczanego. Teraz mogę sobie już jajka rozmieszać z przetartymi ziemniakami i cebulą. I teraz dodam stałe ingrediencje, czyli mąkę i sól oraz pieprz. Mąkę dodaję stopniowo. Zasadniczo na taką ilość ziemniaków powinno trafić do ciasta sześć płaskich łyżek. Natomiast to też oczywiście zależy od tego, na ile ciasto jest wilgotne, bo przecież ziemniaki są różne, jajka różnej wielkości. Więc ja po czterech kontrolnie mieszam.
Jeśli ciasto już jest dosyć gęste, dodaję jedną łyżkę. Jeśli wydaje się rzadkie, to dodaję jeszcze dwie. Ciasto właściwie finalnie powinno mieć konsystencję gęstej śmietany. Teraz dodam sobie dwie łyżeczki soli i odrobinę czarnego pieprzu. I jeszcze jedno, aby zabezpieczyć się, oczywiście w niewielkim stopniu w trakcie smażenia placków cały czas należy kontrolować, jak się smażą, ale żeby zabezpieczyć się lekko przed nadmiernym ich przywieraniem do patelni, ja dodaję do ciasta na placki ziemniaczane i na naleśniki około dwóch łyżek oleju. Wszystkie składniki mieszam ze sobą starannie. W międzyczasie mogę już sobie nagrzewać patelnię. Ja smażę placki na dużym palniku, tak aby cała powierzchnia patelni była jednakowo ogrzewana, natomiast na małym płomieniu, co pozwala mi lepiej kontrolować proces smażenia, tak aby placki mi się nie przypalały zbyt łatwo. Tak, naleję sobie już olej. Smażę na płytkim oleju. Sprawdzam oczywiście palcem, póki patelnia nie jest bardzo mocno rozgrzana, czy w każdej jej części jest olej, i zostawiam do nagrzania się. Aby ułatwić sobie smażenie, miskę z ciastem stawiam sobie zawsze na palniku obok patelni. Przemieszam jeszcze raz. I teraz małą chochlą będę nabierała ciasto.
Smażę sobie dla własnej wygody nie więcej niż dwa placki jednocześnie, dlatego że w znacznym stopniu ułatwia to późniejsze ich przewracanie na drugą stronę. Ciasto najlepiej wylewać jakby jeden placek jak najbliżej jednego brzegu patelni, a drugi najbliżej po przeciwnej stronie. Wtedy jest dosyć prawdopodobne, że się nie złączą w trakcie smażenia i każdy jeden będziemy mogli odwrócić oddzielnie na drugą stronę. Odwracanie placków jest, myślę, łatwiejsze niż odwracanie naleśników, ponieważ mają mniejszą powierzchnię i są mniej plastyczne. W związku z tym łatwiej jest je odwracać. Trudno mi określić jeden czas dla wszystkich placków ziemniaczanych, ile powinny być pieczone na jednej, a ile na drugiej stronie, dlatego że zależy to po prostu od rodzaju kuchenki, na jakiej je smażymy, od rodzaju oleju, na jakim smażymy, od patelni, od wilgotności ciasta, więc po prostu nie jestem w stanie podać jednakowej dla każdego rodzaju, no bo oczywiście czynników składających się na to jest wiele. Natomiast można oczywiście sprawdzać, nie od razu, bo tylko niepotrzebnie przerwiemy placek. Natomiast jeśli wchodzi szpatułka, którą będziemy odwracać pod placek gładko, ale czujemy, że jest plastyczny, że nie podnosi się na niej cały, to jeszcze musimy chwilę zaczekać. Natomiast jeśli jest twardy i taki bardziej sztywny, wtedy możemy przypuszczać, że przyszła pora na to, żeby placki odwracać. Oczywiście takie pieczenie po dwa na patelni zabiera więcej czasu, ale jest bezpieczniejsze i łatwiejsze. Jeśli w trakcie pieczenia, smażenia placków widzimy, że się nam ciasto rozpada, że jest zbyt wilgotne, można dodać trochę mąki lub ewentualnie śmietany, jeśli dodaliśmy zbyt dużo mąki, albo po prostu wbić kolejne jajko. Jeśli placki, które smażymy, okazują się takie płaskie, sztywne, właśnie jak troszeczkę grubszy opłatek, wtedy można ciasto nawilżyć w ten sposób, że dodajemy śmietany lub właśnie wbijamy kolejne jajko. Aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu, możemy pieczone placki odkładać najpierw na papierowy ręcznik. Natomiast wiem, że jest to dość ryzykowne. Ja staram się tego unikać, dlatego że czasami namoczone tłuszczem fragmenty tego ręcznika mogą nam po prostu przywrzeć I niepostrzeżenie możemy podać placki ziemniaczane z fragmentami ręcznika papierowego do nich przyczepionego. Więc lepiej jest leciutko otrząsnąć w trakcie zdejmowania z patelni każdy placek na łopatce, którą je podnosimy, niż kłaść na ręczniku papierowym. Chyba że ktoś widzi na tyle, żeby mógł przy pomocy wzroku lub w jakikolwiek inny sposób stwierdzić, że na pewno się nie przykleił nawet jeden strzępek ręcznika, wtedy spokojnie można taką metodę praktykować. Nasze placki są już właściwie upieczone, można je zdjąć. I to właściwie tyle. Oczywiście zalecam wielką ostrożność w trakcie smażenia. Sprawdzamy za każdym razem, czy patelnia dobrze stoi równomiernie, czy w trakcie nalewania ciasta nie przesunęliśmy naczyniem patelni tak, aby mogła na nas spaść. Jednym słowem zalecam daleko posuniętą ostrożność, aczkolwiek oczywiście zachęcam do smażenia placków ziemniaczanych. Na koniec tradycyjnie już przypomnę wszystkie składniki, jakich potrzebujemy. A więc osiem dużych ziemniaków lub dwanaście małych, sześć łyżek mąki pszennej, jedna cebula, dwa jajka oraz sól i pieprz do przyprawienia i olej do smażenia placków. I to właściwie tyle. Życzę oczywiście owocnych prób w kuchni. Zapraszam do wysłuchania kolejnych moich Tyflo Podcastów kulinarnych. Dziękuję już za uwagę. Ewentualne pytania i wątpliwości proszę kierować do mnie na Skype'ie, mój nick Luftilka. A mnie nie pozostaje nic więcej, tylko życzyć smacznego i powiedzieć do usłyszenia. Kłaniam się, Ala Witek.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.